Hej, cześć! Tutaj Adam! Dzisiaj, proszę państwa, nauczę was troszeczkę popkultury. O Boże, ja bym też wyłączył ten film już na twoim miejscu. Póki jeszcze nie wiecie, co to za odcinek i jeszcze go nie włączyliście, to bardzo serdecznie wam polecam. Zostawcie łapkę w górę. Będę wtedy bardzo szczęśliwy. To jest takie fajne powiedzenie. Adaś? Coś dzisiaj dobrze ci z oczu patrzy. Więc tak tłumacząc powoli, dzisiaj pokażę wam moje top 3 różnych rzeczy, jak książki, filmy, youtuberzy, seriale, muzyka. Pewnie możecie się spytać, Adam, dlaczego otworzyłeś balkon? A bo ładne światło mam. Zanim jednak zaproszę was na coś bardzo nietypowego. Wydarzenie, w którym chodzi o to, że ja będę chudy. Wyobraź sobie, że robimy sobie czacze challenge. Słowo challenge jest okropne. Że 30 dni, 30 to jest tak 10, 10, 10, będę biegał codziennie. Tak 5 km. Więc możesz dołączyć do tego wydarzenia, klikając w link w opisie, wspierając mnie oraz przy tym też biegając ze mną i wygrywać nagrody.
Inexplicably high, inexplicably low.
Okej, więc zaczniemy od top 3 youtuberów, których oglądam. Więc na trzecim miejscu będzie iDubbbz.
iDubbbz TV.
Nie jest to dla mnie żaden wzór do naśladowania, ale robi fajny entertainment ze swoją świętą trójką. Na miejscu drugim będzie Instalock. Bardzo lubię to, co tam robi. A robi tam muzykę. I kilka już tych piosenek mogliście usłyszeć na moich końcowych napisach. I przede wszystkim obraca się dookoła League of Legends, do którego mam ogromny sentyment, mimo że już nie gram. No i do Overwatcha, którego z kolei gram. I dalej mam sentyment.
So play a spooky man.
Za to na miejscu pierwszym będzie pan, który nazywa się Kick the PJ. Jestem zawsze pierwszą osobą, która dostaje powiadomienie o jego filmie i od razu klikam i oglądam. Według mnie jest to najbardziej kreatywny człowiek, jakiego znam w internecie. Jest po prostu człowiekiem niezwykłym i jego filmy także są niezwykłe.
Hey, Tiny Planet Explorers, and welcome to Slurp.
Mam także top 3 ulubionych filmów. Zgaduję, że jeżeli oglądasz ten film, to oglądasz mnie jakoś tak na bieżąco i orientuję się, że ja raczej jestem wyjadaczem seriali. Ale nie zawsze tak było i właśnie z tego okresu, kiedy nie oglądałem tyle tych seriali, uwielbiałem na przykład Shreka. Co prawda teraz dopiero doceniam jakoś tak bardziej te wszystkie bajki, które kiedyś oglądałem i które teraz sobie przypominałem. I powiem wam, że Shrek to jest faktycznie ta najlepsza, najlepsza, najlepsza bajka, jaka kiedykolwiek była. Na moje nie ma lepszej, jeżeli znacie lepszą, to możecie dać mi znać.
No chodź, Shrek, bo korki będą, no!
Na drugim miejscu mógłbym usadowić Przypadek Benjamina Buttona. Ten film po prostu musicie obejrzeć, nie chcę wam spoilerować. A na pierwszym miejscu będzie 7 dusz, gdzie grał Will Smith.
This is not something you do every day. This is not easy for me.
Do what you promised me.
O tym już mówiłem niejednokrotnie, że jest to mój ulubiony film i nic z tego raczej nie zmieni przez najbliższy czas. Tak w ogóle to jeszcze teraz napisz w komentarzu swoje 3 ulubione rzeczy, czy to muzyka, czy filmy, możesz wszystko złączyć. 3 ulubione rzeczy, jakie kiedykolwiek obejrzałeś, usłyszałeś, cokolwiek. Jestem ciekaw. Swoją drogą, jeżeli nie wiecie, to słucham także muzyki. Ojeju, jak ja tu mam kłopot, żeby wybrać sobie 3 ulubione. Moja playlista jest dosyć długa.
Aczkolwiek, gdy przychodzi do kwestii moich trzech ulubionych piosenek, które zawsze będą w mojej głowie, no póki nie zachoruję na Alzheimera, Pusher.
If you're willing to wait for the love of your life, please wait by the
Okej, bo to będzie zbyt poważne, jeżeli ta piosenka będzie leciała dalej, jest ona dosyć smutna, aczkolwiek bardzo ją lubię. A kolejną taką piosenką może być All I Want by Kodaline.
When you said your last goodbye.
I gdy przychodzi do pierwszej piosenki, nie, nie jest to Dawid Podsiadło, jest to inny Polak, którego bardzo, bardzo lubię. Jego piosenka Krótkie momenty skupienia jest moją ulubioną piosenką. Od zawsze, odkąd ona istnieje, ta piosenka. Artur Rojek.
Krótkie momenty skupienia.
To nie jest tak, że mam depresję, że mam takie smutne piosenki, po prostu lubię się, powiedzmy, że chillować i myśleć, słuchając muzyki. Nigdy sobie nie wyobrażałem, żeby słuchać sobie dubstepu, albo rapu, albo hip-hopu w słuchawkach. Nigdy na playliście nie miałem bardziej energicznych piosenek niż What I've Done Linkin Parku, więc no. No i na takie czwarte, troszeczkę gratisowe miejsce zasługuje piosenka, którą odkryłem wczoraj z Danielem i strasznie nam się wbijała w głowę.
Powerless to make it stop. Powerless to make it stop. Inexplicably high, inexplicably low. I think I know what I want, but I don't know where to go.
No właśnie. Bardzo polecam. <laughs> Powiem wam, jak jest moje top 3 seriali. Na trzecim miejscu powiem wam ogólnie, że mainstream. Nie będę wybierał najlepszego serialu z tych bardzo popularnych, jak Gra o Tron, The Walking Dead, Mr. Robot, House of Cards i tak dalej. Łapię to w grupę mainstream, ponieważ to wszyscy oglądają i to po prostu są dobre seriale. Nie można nie powiedzieć, że są złe, że są nudne, są ciekawe, do każdego trafiają, każdy je ogląda i dobrze się przy nich bawi. Nie chcę tutaj być hipsterem i brzmieć jak hipster. Uwielbiam te seriale także i je oglądam, aczkolwiek nie powiem wam, że są moimi ulubionymi. Powiem wam, że na drugim miejscu jest Black Mirror, aczkolwiek nie ten najnowszy sezon, tylko te pierwsze dwa, które robili Brytyjczycy. To, co właśnie słyszycie w tle, to jest podkład z drugiego odcinka pierwszego sezonu tego serialu. Powiem wam, że nie jest to serial, który oglądałem jakoś dawno temu. Natrafiłem na niego na koniec 2015 roku i powiem wam, że damn! Bardzo, bardzo szczerze polecam ten serial, ponieważ uważam go za naprawdę bardzo solidną lekcję. A gdy przychodzi do tego najlepszego serialu, który kiedykolwiek oglądałem, który najbardziej mi się podobał i o którym pamiętam, to jest to Dr. House. <laughs> Przed chwilą mówiłem, jaki to mainstream jest okropny, ale powiem wam, że nigdy w życiu bym nie obraził mojego doktora House'a, mojego Gregory'ego. Gregory'ego. Oglądałem wszystkie 8 sezonów po 4 razy i naprawdę bardzo polecam. Jeżeli kiedykolwiek nie oglądałeś doktora House'a, albo oglądałeś tylko 3 odcinki, to weź zamieńmy się ciałami. Możesz wszystko robić, tylko daj mi być sobą, żebym mógł obejrzeć od nowa doktora House'a i potem się zamienimy z powrotem, okej? No i gdy przychodzi do mojej ostatniej topki, tej top 3, to będą to książki, ponieważ uwaga!
A ten na pleciach to jednak książki czyta. O, do. Stop. Tutaj ogromny, wielki głos ze przyszłości. 90% z was prawdopodobnie nie lubi książek, dlatego tutaj się zatrzymamy. Ja wam tylko i wyłącznie szybko streszczę, jakie są moje ulubione książki, żeby może was jakoś zachęcić za 20 lat, jak dorośniecie. I przejdziemy do końca filmu. Mam nadzieję, że to jest fair. Na miejscu trzecim bardzo dziewczynkowa literatura, fantastyka, a dokładniej Wampiry z Morganville. Co prawda przeczytałem tylko i wyłącznie 8 książek z 15. Adam, 8 książek to ja całe życie nie przeczytałem! Na drugim miejscu jest Metro 2033 od pana Dmitrija Glukowskiego. Naprawdę przepiękne post-apo, dzięki któremu sam się inspirowałem i pisałem swoje własne opowieści i opowiadania. Bardzo serdecznie polecam. Za to na pierwszym miejscu wszystkie powieści pana Jeffa Abbotta. Ten ziomeczek pisał sensację z kryminałem, więc jeżeli naprawdę tęsknicie za takim dobrym kinem akcji z Tomem Cruise'em, tylko że bez Toma Cruise'a, to bardzo serdecznie polecam właśnie książki Jeffa Abbotta.
Wow.
No i na to wychodzi, że to tyle, jeżeli chodzi o moją topkę. Dziękuję wam bardzo serdecznie za ten poniedziałkowy Naruciak. Mam nadzieję, że zobaczę was za tydzień. Na razie życzę wam miłego wieczoru, miłego dnia, miłego popołudnia. Trzymajcie się. Pa, pa!
It's just a cigarette and it cannot be that bad.
Honey, don't you love me? And you know it makes me sad.
It's just a cigarette like you always used to do.
I was different then, I don't need them to be cool.